Dzień dobry, kochani, dzień dobry! Z zupełnie innej, nowej kamery na moim nowym telefonie. Tylko dla znaków ziemskich, bo na tym wszystkim innym już i baterie wysiadły i wszystko. <laughs> Więc zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że będzie świetnie. Moje drogie znaki ziemskie, byki, panny i koziorożce. To jest czytanie na ostatni dzień miesiąca 2018 roku, na grudzień, dla Was i od razu możemy zaczynać, bo wszystkie wiadomości są już na biurku przede mną. Moje drogie byki, co dla Was? Słuchajcie. Świat. To jest ostatnia główna arkana. A więc może coś się kończyć w Waszym życiu, jakiś rozdział powieści i zaczynać się nowy. Na przykład wybieracie się w świat, wybieracie się gdzieś przeprowadzić, gdzie indziej zamieszkać i tak się zaczyna Wasz miesiąc. Może tak być, że pewien rozdział powieści zakończony, może tak być, że świat stoi otworem i planujecie podróże po świecie, co niektórzy odnoszą wspaniały sukces. Patrzcie, dla każdego znaku naprawdę jest świetny początek grudnia, z czego się ogromnie, ogromnie cieszę. Teraz. Nów księżyca w znaku Strzelca 7 grudnia przynosi mieszane uczucia, kochani. Teraz, zanim ja nawet powiem, co to jest. Na miesiąc grudzień naprawdę ja czuję jak nigdy przedtem, że te czytania nie są dla wszystkich. Są tylko dla niektórych. Sprawdźcie swój ascendent i księżyc koniecznie, że może będzie rezonować bardziej. No ale muszę powiedzieć to, co jest przede mną. Więc wy macie trzy miecze w sercu i podróż poślubna. Wiecie, to może działać bardzo różnie dla różnych osób. A więc może być tak, że ktoś powie, a tak miało być pięknie. Wybierałam się w podróż poślubną. Już szykowałem pierścionek zaręczynowy, bo miałem się oświadczyć na Boże Narodzenie czy na Sylwestra. Już wybieraliśmy się w podróż poślubną, może kolejną. I nagle coś się stało i to się nie odbędzie. Rozczarowanie, ból serca, jakieś sytuacje, które były nie do przewidzenia, złamane serce, ok? Więc jakiś smutek. Jak mówię, dla każdego co innego. To jest dla wszystkich czytanie, a nie prywatne, więc może potrzebujesz prywatne czytanie. Tylko tyle mogę podpowiedzieć. Pełnia księżyca w raku 22 grudnia. Trochę przed, trochę za, mówi Tu jest czakra gardła, piątka, zawsze zmiana, transformacja, jeszcze się z tym wiąże. I bądź asertywna, asertywny. A więc co mnie to mówi? Dla części z Was czas wreszcie powiedzieć, bo to jest okres świąt, co naprawdę myślicie, co naprawdę czujecie, kim naprawdę jesteście. To przychodzi pierwsze. Czas przemówić. Dla innych pokazać, jak jesteś asertywna, asertywny. Nie daj sobie podciąć skrzydeł, nie daj sobie wmówić niczego, nie daj się odmówić od czegoś, nie daj sobie powiedzieć, że to, co myślisz, to, co czujesz, jest bez sensu. Wiecie, jak to święta. Ludzie się zbierają, którzy nas czasami w ogóle nie znają. Okay? Nie rozumieją nas, nie zgadzają się z tym i to może być najbliższa rodzina. Mówią, bądź asertywna, asertywny. Nie bądź wycieraczką. Nie czas na to. Czas wreszcie powiedzieć, czy napisać, komunikować się jasno i wyraźnie. Ach, te święta. I wreszcie z jaką energią wchodzicie do roku 2019. Część z Was zakochuje się. Gratulacje. Część z Was wreszcie wie, co ma robić dalej. Może usłyszeliście coś w te święta. I teraz wow, wiem, co robić. Może spotkaliście kogoś i zakochaliście się. Może usłyszeliście o nowym projekcie, nowym pomyśle. Zdobyliście jakąś informację, wiadomość i teraz już wiecie, co macie robić dalej. Część z Was godzi się z kimś, z kim wydawało się, że już nie umiecie się porozumieć, a teraz bum, nagle jest taka możliwość. Część z Was zaczyna spirytualistycznie budzić się i to naprawdę przebudzać się tak porządnie, znać swoje dodatkowe dary, talenta i mieć eureka moment. Więc uważajcie w te święta i ten okres do 1 stycznia, bo rzeczywiście będziecie nowi wy. I to otworzenie się na te nowe możliwości, dary i przeznaczenie. Wspaniała sprawa, kochane byczki, życzę Wam absolutnie cudownych świąt, cudownych baletów, gdziekolwiek byście nie byli, cokolwiek nie robicie i udanego miesiąca, buziaczki, uściski. Do zobaczenia za rok.
Moje drogie panny, a co dla Was w grudniu 2018? No słuchajcie, wiecie, od razu muszę powiedzieć, no bo to mówię chyba co miesiąc, ale to dalej ten sam motyw. Jesteście cudowni, praktyczni, konkretni, może za bardzo perfekcyjni i za dużo myślicie, rozmyślacie, analizujecie. Bo na taką notę witają Was anioły. Słuchaj swojej intuicji, swojego serca. Może pomagasz za dużo innym. Może jesteś wycieraczką. Tak jak to panny starają się dogodzić wszystkim. Może trzeba się kimś zaopiekować. Akurat dla jednej osoby to słyszę. Ale ufaj swojej intuicji, tym odczuciom wewnętrznym, bo one naprawdę prowadzą cię we właściwym kierunku. To jest główna wiadomość. Okay? Na początek. Teraz nów księżyca w Strzelcu 7 grudnia. Stres szykuje się w związku z tym, że dużo będziecie czuć, że macie na głowie, a jednocześnie będą rzeczy się działy, na które wy nie macie wpływu. Nic z tego nizowego wydarzy się to czy tamto, stanie się to czy tamto i dla części z was separacja z partnerem czy partnerką. Teraz stres. Ten stres może spowodować, że z kimś trzeba się będzie rozstać, albo ten ktoś z wami. To może być kilka osób. Jak mówię, każdemu znakowi. Naprawdę na ten miesiąc może być tylko dla pewnej grupy ludzi moje czytanie. Może być jedna wiadomość, może być wszystko, a może nic nie być. Więc słuchajcie swojego ascendent i księżyca dodatkowo. Część czuje, że otrzymuje wiadomość i już wie, że będzie musiała gdzieś wyjechać, a więc będzie separacja, no bo nie będzie się razem. Więc są pewne zmiany, które nadejdą znienacka. Bum! Wy się absolutnie tego nie spodziewacie, jak mnie teraz oglądacie, szczególnie w listopadzie. Okay? Coś się takiego wydarzy, że zapowiada się jakiś wyjazd, rozjazd czy separacja. Pełnia księżyca 22, parę dni przed i po, w raku mówi wyraźnie: nie ociągaj się, zrób co masz zrobić, bo twoja moc leży w powzięciu decyzji wreszcie. Gdzie się ociągasz? Gdzie za dużo myślisz? Gdzie główkujesz? Gdzie analizujesz? Nie śpisz po nocach. Czas podjąć decyzję.
Im więcej będziesz myśleć, tym będzie trudniej podjąć właściwą decyzję. Dlatego już ta pierwsza wiadomość mówi, kieruj się własnym sercem, intuicją, wnętrzem. Bo jest czas, to jest tyle, co odsuń się od czegoś. W innych kartach to jest śmierć, czyli coś powinno umrzeć, odejść. Ok? Naturalnie. Ale jak wy to robicie, że wy wreszcie wiecie? Jeżeli masz trudność z podjęciem decyzji w czymś, czas wreszcie rozedrzeć swoje szaty, zajrzeć do swojego serca i powiedzieć, co mnie uszczęśliwi. Gdzie ja będę wreszcie czuć się w domu? Gdzie ja zdobędę wreszcie ten wewnętrzny spokój, który jest dla mnie tak ważny. I prawdę odnajdziecie. Część z Was ma do czynienia ze skorpionem i też trzeba podjąć decyzję. Znowu czemuś pozwolić odejść. Znaleźć głęboką własną prawdę. Na jaką notę odchodzicie do roku 2019? Czas uwierzyć w siebie. Nikt nie uwierzy w ciebie, moja droga panno, jeżeli nie uwierzysz w siebie. Bo ja widzę, że coś takiego może nawet wydarzyć się w tym miesiącu, że wy zaczynacie myśleć, ja nie wiem, czy ja mogę zaufać sobie, ja nie wiem, czy ja mam na tyle wystarczająco, czy ja jestem wystarczająco dobra i tak można analizować całymi nocami i dniami. A tu mówię, ty masz wszystko, co potrzeba, żeby odnieść sukces. Jedyne, co może sprawić, że nie odniesiesz sukcesu, to to, że nie uwierzysz sama w siebie. Więc to jest ta najważniejsza wiadomość, z jaką przechodzisz do roku 2019. Kochani, życzę cudownych świąt, wspaniałego Sylwestra, cokolwiek byście nie robili, wakacji, czy spędzali zupełnie sami w domu, przy choineczce lub nawet bez, wszystko jedno, buziaczki, uściski i do kolejnego roku. Moje drogie koziorożce, wspaniałych urodzin życzę, kochani. Wy zaczynacie na nutę edukacji, a więc albo uczycie, albo uczycie się. W każdym bądź razie czegoś poszukujecie. Potrzeba zdobycia informacji, zanim pójdziecie dalej. Okay? To jest taka główna wiadomość, ale to jest dobra wiadomość. Zdobądź tą informację, naucz się czegoś. Nów Księżyca w Strzelcu 7 grudnia dla Was jest czas oczyścić swoją energię z przeszłości, z tych eksów, eksek i tak dalej, bo jesteście zmęczeni. No jesteście, a ten anioł jest wykończony czymś.
Wiecie, to jest ciągle Merkury cofający się do 6, tak naprawdę do 15 grudnia przynajmniej. Więc on powoduje, że wracamy do przeszłości, spotykamy ludzi z przeszłości, sytuacje, próbujemy coś rozwiązać, zakończyć, czy po prostu wyjaśnić, czy myślimy bardzo dużo o tym, ok? Czy myślimy dużo? I aż się sama zamyśliłam, patrzcie. Więc czas z tym zakończyć. Czas przestać patrzeć w boczne lusterko. Naprawdę czas czy pogodzić się, czy wyjaśnić, czy cokolwiek by to nie było, ale oczyścić się z przeszłości, bo czas iść wreszcie w stronę swoich marzeń. Ona czuje się doskonale. Czas spełnić swoje marzenia. Czas urzeczywistnić je. Czas coś wreszcie zrobić, żeby poszerzyć swoje horyzonty. Jesteś bardzo kreatywny, koziorożcu. Bardzo. No więc, hello, trzeba coś zacząć z tym robić. Potem jest pełnia księżyca w raku 22 grudnia, parę dni przed i parę po. I wy macie, hej, są święta. A co się robi w okresie świątecznym? Świętuje, odpoczywa, raduje. I właśnie to wy macie. Czas się wyspać za wszystkie czasy, czas odpocząć, przestać rozmyślać, przestać starać się podjąć decyzję już w tej sekundzie, bo to nic z tego nie będzie, dopóki się nie wyśpicie i do was przyjdzie ten download, te informacje, które potrzebujecie. Czy spotykacie się z ludźmi, okres świąteczny, też przyjdą informacje. Może czas wyruszyć na wakacje? Bo kogoś poznacie, kto nagle nic z tego nizowego powie coś, co powiecie, o, właśnie tego potrzebowałam, potrzebowałem. I dla części z was trzeba odnaleźć równowagę wewnętrzną. Pójść na kompromis. Mieć ten wewnętrzny, zewnętrzny spokój, ten balans życiowy. Tu jest 4 i 14, a więc znowu czwórki to jest znak ziemski zawsze. Praktyczny, konkretny, konkretne ustawienie życia na właściwym gruncie. I widzę tu najbardziej kobieta, mężczyzna, kobieta, mężczyzna, więc dużo związków albo związków jakichkolwiek partnerskich. I z jaką energią przechodzicie do roku 2019? No przepiękno, moje drogie koziorożce. Zakochujecie się. O, część z Was gdzieś wyjechała, gdzieś była, spotkała się, zakochuje się. Może też być, że zakochuje się w kimś nawet z powrotem w przeszłości. Tak jakby to było drugie Ponowne zakochanie się, ale ja większość widzę, że nie. Zakochujecie się w kimś lub w czymś. To może być nawet piesek, kotek. To może być miejsce, to może być pomysł, projekt, osoba. Ale przechodzicie do 2019 roku, czując się absolutnie tak, jakby wam dywanik spod ziemi wyciągnął. Czas utrzymać się drzewa gdzieś, żebyście nie pofrunęli, tak czujecie się cudownie. Wow! Kochani, życzę Wam cudownych świąt, wspaniałego miesiąca, ekstra Sylwestra, wakacji, cokolwiek robicie w grudniu. Buziaczki, uściski i do kolejnego roku. Zobaczymy, jak to działa, kochani.